Hej, w końcu nadszedł ten dzień, kiedy mogę się z Wami podzielić kolejnym rozszerzeniem marki pędzli M Brush, czyli moich własnych pędzli. Do tej pory pędzli było 14, razem z tą kolejną szczęśliwą siódemką mamy ich już aż 21. Myślę, że to już jest dość duża kolekcja, ale i tak jeszcze kilku modeli mi brakuje, także spokojnie jeszcze będziemy się rozwijać. Tym razem postawiłam na pędzle, które są bardziej precyzyjne. Nie są to już takie typowe puchacze, jakie były do tej pory. Tym razem są to mniejsze pędzelki, które posłużą Wam do albo precyzyjnego makijażu oczu, albo takiej bardzo szczegółowej, punktowej roboty przy makijażu twarzy. Ale jak zawsze proszę Was, nie zamykajcie się w jednej kategorii tylko dlatego, że pędzel jest mały. Chciałabym, żebyście patrzyli na nie jak na pędzle uniwersalne, czyli równie dobrze taki mały pędzelek może Wam posłużyć do zaaplikowania czegoś w konkretnym miejscu na twarzy. A może i ten duży wachlarz Wam się sprawdzi w makijażu oczu do uzyskania konkretnego efektu, także myślcie o nich jak o pędzlach ogólnie do makijażu, a nie do konkretnej funkcji. Tak jak wspomniałam, są to pędzle przeznaczone do bardziej precyzyjnej pracy przy makijażu, natomiast dalej jest to najwyższa jakość włosia dostępna na rynku, także mam nadzieję, że te modele również pokochacie tak samo, jak pokochaliście te poprzednie. W dzisiejszym filmiku omówimy je sobie wszystkie po kolei i opowiem kilka słów na temat każdego i przy okazji też jakby zarekomenduję jedno z fajniejszych zastosowań do każdego modelu, ale oczywiście nie jedyne zastosowanie. Porównam te nowe modele z już obecnymi w kolekcji pędzlami M Brush, bo niektóre z nich są jakby mniejszymi lub większymi braćmi, więc na pewno będziecie takiego porównania ciekawe i chcę Wam tutaj przekazać całą wiedzę, jaką tylko mogę. Także jak chcecie dowiedzieć się więcej na temat tych pędzli, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwszym pędzlem z nowej kolekcji jest oczywiście pędzelek z numerem 15 i jest to, ja na niego mówię paluch, bo jest to pędzel bardzo okrągły, bardzo miły w dotyku oczywiście, to jest dalej to włosie nie przycinane, tylko układane w odpowiedni kształt, ale on ma też dość mocny nacisk, dlatego też idealnie imituje ruchy palca na twarzy. I świetnie sprawdza się w funkcji nakładania tutaj wewnętrznego, nakładania cienia wewnętrzny kącik ruchomej powieki, czy też do czyszczenia zewnętrznego kącika oczu, do tego świetnie się sprawdza. Już takim bardziej mocnym naciskiem na skórę, kiedy chcemy zbudować większe krycie, na przykład pudrem prasowanym, czy też sypkim, albo właśnie pudrem mineralnym. Od momentu, kiedy się polubiłam z produktami mineralnymi sypkimi, to poszukiwałam pędzla, który spełni moje wymagania do właśnie albo czyszczenia zewnętrznego kącika, albo budowania krycia tutaj w Dolinie Łez, kiedy na przykład użyjemy trochę lżejszego korektora i chcemy sobie jeszcze dopomóc właśnie innym produktem, żeby te cienie zakryć. No i no właśnie idealnie do tego się sprawdza. Czy też do takiej bardziej precyzyjnej roboty, jak zakrywanie tutaj, czy też pudrowanie podkładu czy innego produktu przy skrzydełkach nosa, czy punktowo chcemy wpracować korektor albo podkład mineralny w skórę. Idealnie się tego sprawdza. To jest po prostu taki trochę paluch. Jego nazwa pasuje do niego idealnie. Szesnastka to już taki bardziej tradycyjny model pędzla, czyli dość mały, płaski pędzel do aplikacji cienia na całą powiekę lub na wewnętrzny kącik lub którekolwiek inne miejsce nam się zamarzy. W asortymencie M Brush jest już podobny model pędzla i jest to dziesiątka, natomiast dziesiątka jest o wiele większym pędzlem pod każdym względem szerokości, grubości, wysokości włosia. Ona po prostu jest o wiele większa, a szesnastka to jest taki właśnie pędzelek wielkością zbliżony do naszej tradycyjnej szóstki, czyli pędzla do blendowania, natomiast jego kształt i funkcje są kompletnie inne. Modele numer 17 i 18 możemy nazwać takimi dwoma braćmi i to są dwa pędzle typu pencil brush. Jeden jest maluteńki, a drugi jest taki spory. Jeżeli porównujemy je do takiego tradycyjnego modelu tego pędzla dostępnego na rynku ogólnie. A jeżeli te dwa porównamy sobie z obecną już w asortymencie M Brush 13, to powstaje nam zestaw takich trzech idealnych wielkości pencil brushy, bo mamy taki naprawdę maluteńki, tradycyjny i dość spory. No i to już możemy na przykład nazwać trójką pędzli odpowiedzią do każdego rozmiaru oka, jeżeli chodzi o umalowanie dolnej powieki. Ale nie tylko oczywiście. Ta osiemnastka idealnie nam posłuży do aplikacji takich delikatnych detali, na przykład w wewnętrznym kąciku oka albo do precyzyjnego roztarcia kreski wzdłuż linii rzęs. A siedemnastkę ja pokochałam konkretnie do aplikacji cienia na zewnętrzną część ruchomej powieki, bo przez ten taki swój dzióbek naprawdę mamy dużą precyzję, dużą władzę nad tym, gdzie ten cień się na powiece znajdzie. Dziewiętnastka to dość szeroki pędzelek o bardzo krótkim włosiu. Jak na niego spojrzymy z boku, to zobaczymy, że włosie ułożone jest bardziej w szpic. I to jest pędzelek idealny do na przykład rozcierania dolnej linii, dolnej powieki, albo do takiego tylko punktowego zagęszczenia rzęs, albo do roztarcia kreski na górnej powiece, albo też, jak widzieliście w ostatnim tutorialu, narysowania tej kreski cieniem. Ja też bardzo polubiłam go w roli takiego utrwalacza, czyli do utrwalenia korektora w bardzo precyzyjnych miejscach, jak na przykład tutaj pod brwią, jakby jak to się mówi, pod linią brwi, kiedy chcemy dokładnie cały korektor utrwalić, żeby mieć pewność, że nic się tam innego nie przyczepi, żaden inny cień, puder czy żaden inny pyłek. No to właśnie w takiej super precyzyjnej aplikacji sprawdza się idealnie. Pędzel numer 20 odbiega już od innych M-Bruszy, głównie ze względu na jego włosie. Tutaj już nie mamy włosia kozy, jest natomiast włosie konia, ze względu na to, że chciałam mieć w kolekcji jeden taki sztywniejszy pędzelek. Włosie konia już nie jest tak jakby podatne na ucisk i ono zachowuje jakby większy nacisk na skórę. Dlatego idealnie sprawdzi się do mocniejszej aplikacji na skórę brokatów lub pigmentów, które oczywiście chcemy mocno przykleić do skóry. Niekoniecznie je rozetrzeć albo w jakiś sposób wpracować skórę, tylko właśnie mocno je przyklepać. No to właśnie taki pędzelek sprawdzi nam się tego idealnie. 20 jest dość małym pędzlem, dlatego dalej spełnię tutaj wymagania takiego pędzla do zadań specjalnych, do bardziej precyzyjnej roboty.
I bez problemu nałożymy na przykład tutaj błyszczący cień na wewnętrzny kącik, czy też po prostu aplikację taki bardziej zdecydowany i mocniej przyciskający do skóry produktem sposób niż inne pędzle mogłyby nam zapewnić. Także 20 trochę odbiega od pozostałych pędzli M Brush. Jeżeli kupicie cały zestaw, to nie zdziwcie się, że w nim rzeczywiście to włosie jest bardziej sztywne, ale mówię, ma to swoje zalety i zależało mi na tym, żeby mieć jeden taki sztywniejszy pędzel w kolekcji. No i ostatni pędzel w nowej kolekcji, czyli pędzel z numerem 21, jest to tradycyjny wachlarz. Wachlarz ma bardzo delikatny nacisk na skórę, ledwo ją tylko muska, więc sprawdzi się świetnie do aplikacji rozświetlacza, natomiast on trochę jakby zmniejsza moc rozświetlacza. Jeżeli macie mocno pigmentowany rozświetlacz i jego efekt nie do końca się Wam podoba, to być może właśnie takie lekkie muśnięcie po skórze sprawi, że efekt spodoba się Wam bardziej, albo jeżeli chcecie po prostu uzyskać niesamowicie naturalny efekt, no to wtedy on też przyjdzie Wam z pomocą. Można nim również wykonać konturowanie twarzy, ale to będzie niesamowicie naturalne i takie delikatne konturowanie. Oczywiście są też osoby, które taki efekt lubią, więc być może właśnie konturowanie tego typu pędzlem się Wam spodoba. A poza tym idealny do usuwania nadmiaru pudru, albo do usuwania nadmiaru, albo do takiego właśnie minimalnego zbierania sebum odrobiną pudru na pędzlu. No naprawdę tutaj ilość zastosowań przy tym pędzlu, zresztą tak samo jak przy każdym innym, jest niezliczona, więc ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. I to już wszystko, tak wygląda cała nowa siódemka M-Bruszy. Mam nadzieję, że się Wam spodobają, że pokochacie je tak samo jak pokochaliście te, które już są dostępne na rynku. Mam nadzieję, że spełniłam Wasze wymagania, no bo właśnie pisałyście do mnie, że potrzebowałybyście albo przydałoby się kilka takich bardzo precyzyjnych do już, wiecie, bardziej drobizny na tej twarzy czy na oczach, żeby móc dalej tych złotych pędzelków używać. Więc mam nadzieję, że Wasze wymagania zostały spełnione. W opisie pod filmem jak zawsze znajdują się linki do wszystkich pędzli, zarówno tych pojedynczych modeli, jak i do zestawu wszystkich 7 i zestawu wszystkich 21 pędzli. Zależnie od tego, co Was interesuje. Natomiast pod linkami tych pojedynczych pędzli przy opisie każdego pędzla znajduje się też opis i wymiary dokładnie, ile trzonek ma, szerokości, wysokości cały pędzel. Także jeżeli takie informacje Was interesują, to zapraszam Was do sprawdzenia, co tam się pod tymi linkami kryje. W opisie pod filmem znajdą się również informacje dotyczące mojego makijażu twarzy dzisiejszego, bo na pewno to też Was będzie interesować, no i też lakieru do paznokci. No dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał, że nowa kolekcja się Wam spodoba. Zostawcie w komentarzach koniecznie swoje właśnie opinie na temat tego, który się Wam z pędzli dzisiaj spodobał najbardziej, który Wam przypadł do gustu najbardziej, a być może właśnie cały zestaw, nie wiem. Mam nadzieję, że się Wam spodobają, naprawdę. Także ja czekam na Wasze komentarze, nie powiem, trochę zestresowana. Jeszcze raz powtórzę, że mam nadzieję, że się Wam spodobają. No i oczywiście też zostawcie w komentarzach swoje ewentualne sugestie do tego, jakie pędzle, jakie modele chciałybyście w kolekcji M Brush zobaczyć, bo na pewno to też będziemy brali pod uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę bardzo mocno i do zobaczenia następnym razem. Pa!